Która jest godzina, Dominik?
Czekaj, tylko sprawdzę. 5:32, Patryku.
Zajebiście. Proszę bardzo, jaki piękny okaz.
To jest symbol Gorczańskiego Parku Narodowego.
Pamiętajcie, że nie wolno tych rzeczy dotykać. <laughs> Tak, tu jest przyjemnie.
Ale tam jest wpyte.
A tam jest wszystko państwowe i nie wolno tam się zagłębiać. Dominik zbójrzmy, zalama manera dammanra.
To już druga w tym sezonie.
Ciekawe, ile ich dzisiaj naliczymy.
Pewnie dużo.
Zrobię taki konter na górze teraz salamandr.
Szybko, bo uciekł. Widzisz? Szoruje brzuszkiem. Bo to płaz.
To już czwarta?
Czwarta.
Dominik krzyknął, że jest tutaj.
Salamandra.
Salamandra.
O, shit! <laughs> Pierwszy raz w życiu widzę pływającą salamandrę.
Kolejna, to nie jest ta sama, tamta sama jest tam.
To jest 7, 8.
A tu jest jeszcze jedna. Jakby umiała skakać, to już byś nie żył.
No.
Tam widzimy z 2002. Tu są jakieś 2010. Piękna sprawa. Piękna tradycja. Tam jest jakiś 1807 rocznik, także dawno to już się dzieje.
Tak.
Jak im Bóg kazał wybrać, jak chcecie ułożyć sobie plamki, to ona przez połowę zrobiła dobrze, a drugą połowę trzeba stwierdziła, dobra.
Dobra, daj ten pędzel.
<laughs> Dobra, już mogę już... Tego nie było. Jak można zauważyć, to jest dosyć świeże. I kiedyś to była taki przesmyk i potok i sobie przechodziłeś, nie? Tu był ciągle las, tu był ciągle las. I w momencie, kiedy teraz tutaj jest to skrzyżowanie, to nie mam pojęcia gdzieś.
Świetnie! Mamy jeden potok i mamy też ten drugi potok, nie? I zastanawiamy się, wzdłuż którego potoku mamy iść.
Na mapie jest jeden.
Jak to na mapie jest jeden?
Mandra.
Jeszcze jeden.
Nie mam bladego pojęcia, która to już.
Ja też nie wiem.
Ja myślałem, że to tak z trzech się doliczymy dzisiaj.
No ja też tak myślałem.
Gdzieś.
Ale tam jest salamandra i teraz, Patryku, idź proszę za moim palcem.
Jest tam salamandra.
I tam jest jeszcze jedna. Tutaj widzimy wyścig salamandr.
Tutaj i tutaj. To jest przykre, że zdominowałem nam cały odcinek nagrywania.
Ja myślę, że to bardzo fajnie. Salamandry są spoko.
Ale piękny potok. Tam jest piękny Dominik, a tam jest piękna salamandra, która się tam czołga.
Kolejna. Wow.
Ale piękna salamandra. Jeszcze takiej nie widziałem dzisiaj.
Oj.
Tutaj w naturalnym środowisku mamy Butelkus prohibitus. Proszę ja was. On rośnie, tak jak widzimy, w korzeniach drzew liściastych. Możemy czasami spotkać takie po lasach. Wtedy tutaj na przykład jest przerośnięty okaz, więc możemy już go zebrać.
Proszę bardzo, taki dorodny okaz możemy sobie wziąć do domu, wypierdolić do śmieci. To tak, tutaj jest kolejna. Idzie, może przyzumuję.
Jest jeszcze jedna.
Gdzie?
Tutaj. Tak i tutaj.
I
Tu, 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 tu.
tutaj. 1, 2. Ciekawym jest, jak odmiennie reagują te wszystkie salamandry. Jedne sobie uciekają, przynajmniej jedne się zatrzymują, a ta na przykład chłodzi sobie dupę w tym momencie.
Ja myślę, że to jest salamandra typu filozof. Ona teraz słucha szumu potoku.
Ona teraz tam, wiesz, stoi i mówi: a, wszystko płynie.
Wszystko płynie.
<laughs> Wszystko płynie. Ciemra chyba do tego stopnia, że nie wiem, czy to jest 30 czy 40.
Ale tu będzie 41 albo 31.
Ciekawe, jak bardzo się mylimy w tym momencie.
O, i tu jest jeszcze jedna. Ponieważ nie chcemy się dowiedzieć, jak robi gnieciona salamandra. No właśnie, czy to jest bardziej taki czy coś w stylu...
Problem jest taki, że kiedy zaczynaliśmy liczenie, to była jakaś godzina wcześniej i myśleliśmy, że naliczymy sobie 4, pójdziemy coś zjeść, a tymczasem przedzieramy się przez ten potok niezwykle ostrożnie, żeby nikogo tu nie uszkodzić i przy okazji liczymy te salamandry. Liczymy je, jakby nie było jutra. Mamy tutaj taki mały zakładzik z Dominikiem, że Dominik mówi, że będzie 45 salamandr, a ja mówię, że jest 40. Nie?
No, to chyba jest kaczka.
Co ciekawe, totalnie pomyliliśmy drogi. Możesz to powtórzyć? <laughs>
Że to wygląda, jakbyśmy układali puzzle, tylko patrzyli na okładkę cały czas, nie?
Tak. Dominik, ja bym się tam rozłożył.
No do dupy chyba. <laughs> Po pierwsze wyleź tam, po drugie nie spaść stamtąd.
Dominik! Stwierdziliśmy jednogłośnie, że pierdzielimy tą drogę. Więc co tam znalazłeś?
Salamandra, co miałem znaleźć?
<laughs> Żółka! Debilny plan, żeby się piąć do góry, właśnie się rozpoczyna. Polecił mi, żebym pokazał, jaki mamy plan. Naszym planem jest tu ognisko, tam tarp. Dziękuję. Nic.
Czekaj.
Przytulacie tarp.
Dobrze, chociaż on.
<laughs> W końcu jest godzina jakaś 8 rano. Coś około, tarp dalej się rozkłada, ognisko już się tu płonie. Pozwoliłem sobie jeszcze trochę odkopać igieł, żeby się w razie czego ogień nie rozprzestrzeniał. I przechodzę do przygotowywania sobie śniadanka. Ej, owsianka mi wytrzymała w moim cudownym tym. To jest niesamowite, proszę Państwa, tutaj mamy kartkę papieru i gumkę recepturkę. W środku owsianeczkę. No i fajnie.
Tu złapał taki mocny deszcz, to bym się nie cieszył.
Kurde, Dominik, ten bushcraft. O, jest męczarnia. No.
Spaliliśmy mu korzonka.
To tylko kora. Korzonek jest cały.
Kora też jest potrzebna Patrykowi.
Nie, nie. Kora jest potrzebna, żeby chronić. Właśnie chroniła. Spełniła swoje zadanie. To już wygląda naprawdę przyzwoicie w tym momencie. Znaczy nie, ale jest na tyle wysokie, że może działać.
To działa. To jest super, to jest wpyte, nie ruszaj tego, nie dotykaj. Nie chuchaj na to.
O stary, ale męka. Męka.
Męka, stary.
Wow, Dominik, cóż to za pozy. Tutaj przygotowujemy miejsce na ziemniaczki. Dochodzi godzina 10, a te ziemniaczki będą się piec pół godzinki, więc myślę, że to już jest odpowiedni moment. Nawet jeżeli będę ja trochę później, to one zawsze mogą sobie trochę posiedzieć w cieple. Dominik gdzieś tam kurwa harcuje po lasach. Pewnie srał!
Wcale nie.
<laughs> Pa. Tak dobrego statywu to jeszcze żeś nie widział.
Powycinałem. To jest genialne w swoim działaniu, Patryku, bo naraz zrzuciłeś telefon, popsułeś ekran i jeszcze zruszyłeś tarpa.
Chyba jakąś salmonellę.
A tam samo.
To będzie moje
Co będzie twoje?
gotowanko.
Aha. Gdzie, nie wiem, gdzieś tu? Smutno mi.
Najbardziej... <laughs>
Ale to jest dobre.
Tutaj jeszcze mamy ziemniaczki.
O cholerka!
Dominik się bardzo cieszy. Powiem wam, ziomeczki, że bushcraft to jednak męka jest.
Męka jak nie wiem. O, robisz się człowieku, nic z tego nie masz. Mogę rodzyneczkę? Ty, pa, ładnie. Jak kupujesz dwusetkę, to jest taniej.
Nie ma dwusetek.
Są.
Tutaj.
O.
Teraz jeszcze pójdziemy do strumienia nabrać wody, żeby dogasić ognisko, schować je dobrze. Pamiętajcie, dzieci, ognisko musi być schowane wyborowo. Tutaj widzimy pełno belek. Prawdopodobnie z wycinki ktoś po prostu to pozrzucał tutaj. No i już tak zostało. Tutaj wcześniej był nasz obóz, ale już go nie ma. Haha. Wyszło nam naprawdę dobrze, jesteśmy z siebie dumni. Dominik, jesteś z siebie dumny?
Żaden się nie dowie.
Jesteśmy dumni. Co tak skrzypi?
Mój plecak.
Wykonuj jakieś naturalne pozy, Dominik.
Zastanawiamy się, czy opłaca się szukać drogi na błyszcz, czy też wrócić się teraz pionowo w dół. Gdzieś w oddali majaczą się takie potężne Tatry. Może w montażu mi się to uda jakoś ukolorować. Znaleźliśmy naszego przyjaciela. Tam gdzieś płynie z gór. Bardzo ładnie zresztą. Będzie nam teraz wskazywał drogę do domu.
Chyba że to nie ten potok.
Ewentualnie będzie nam wskazywał drogę do rychłej śmierci. Ale to jeszcze zobaczymy.
Mały to bawiłem się takimi małymi gadami, w sensie łapałem jaszczurki i robiłem im wyścigi.
Dużo znałem takich ludzi. Nigdy ich nie rozumiałem, ale zawsze trochę szanowałem.
Bo ogólnie jaszczurki się bardzo łatwo wspinają po wszystkim, ale nie po piasku.
Gdzież ona się ukryła? Aha, tutaj.
Ale si.
Aha, ale siedzi. Wywal się jeszcze na głupi ryj.
Mhm.
Tam w ogóle jest salamandra, ludzie.
Ja surfuję.
Możemy już iść?
No dobra. To nie jest ciało modelki, Patryku.
Może oni taki lubią tam.
No nie wiem, ja nie. Mieliśmy iść tam.
Jesteśmy w miejscu naszego błędu. Zamiast iść tam, poszliśmy tam i to gorszą drogą, bo tam w pewnym momencie droga wchodzi w potok, przez co było tyle salamander. Kocham cię, panie asfalcie.